Witam Was serdecznie, drogie biedroneczki. Hello, Ladybird. Słuchajcie, na początek chciałabym, abyście zrobili sobie taką króciutką rozgrzewkę. Let's make a little warm-up. Mam nadzieję, że pamiętacie te wyrazy. One się pojawiły dwa, trzy, kilka razy na zajęciach. Także zaczynamy. Słuchajcie. Turn around, turn around. Co robimy? Co wykonujemy? Turn around. Robimy obrót, tak? Obracamy się. Turn around. Ok. The next. Clap your hands. Clap your hands. Pamiętacie, co znaczyło clap your hands? Oczywiście, że tak, mam nadzieję. Czyli klaśnij w dłonie, tak? Poklaskaj w dłonie. And now stand up. Stand up, czyli stajemy. Stand up. And now jump, jump. Podskakujemy. Jump, jump. And now sit down, sit down. Siadamy, sit down. And turn around, and turn around once again. I robimy obrót jeszcze raz. Oczywiście wstajemy i robimy obrót. Dobrze, kochane dzieci, a teraz przypomnijmy sobie zwierzątka, które poznawaliśmy sobie jeszcze w przedszkolu, a teraz przypomnijmy sobie je. Ja myślę, że je pamiętacie, ale jednak zrobimy sobie jeszcze tutaj taką małą powtóreczkę i słuchajcie, przypomnijmy sobie czynności, które wykonują te zwierzątka. Jak spotykaliśmy się w przedszkolu, to była taka historyjka obrazkowa o tych zwierzątkach. Mam nadzieję, że pamiętacie, także przypomnijmy sobie i zwierzątka, i czynności związane z tymi zwierzętami. Słuchajcie, what is it? Co tutaj mamy? What is it? Do you remember? Pamiętacie? Duck. A duck. Tak? Czyli mamy tutaj kaczuszkę i słuchajcie, z kaczką było swim, czyli pływać. Kaczka sobie pływała w stawie. The duck is swimming, czyli mamy swim, pływać. The next animal is pig. Pig. Do you remember? Pig, świnka. Mam nadzieję, że pamiętacie. Pig, świnka i świnka było roll, roll, czyli turla się, tak? The pig is rolling, czyli świnka się kula. Roll, roll. Teraz mamy, słuchajcie, what is it? Co to jest? Pamiętacie? Bunny. The bunny is hopping. The bunny is hopping, czyli króliczek skacze, podskakuje sobie, tak? Hopping. My zapamiętujemy hop po prostu. Hop. And what is it? Mam nadzieję, że to pamiętacie bardzo dobrze, to zwierzątko. A cat, czyli kotek. I mamy climb. Climb, czyli wspinać się, wspinać się. I tutaj mamy dog.
A dog. The dog is running, czyli piesek biega. Zapamiętujemy run. Dog and run. Biegać, tak? Dog and run. To jeszcze raz sobie powiemy. Duck swim. Kaczka pływa. Pig roll, roll. Bunny hop, hop. The cat climb, climb, wspinać się, wspina się. Dog run i piesek biega. Dobrze, i kochani, chciałabym, abyście zrobili jedno zadanie w Waszych wyprawkach. To jest karta numer 7, number 7. I tam macie do złożenia taką kartę i ona jest z takimi okienkami. Te okienka chciałabym, abyście sobie wypchnęli, tak żeby one były otwierane. I słuchajcie, Waszym zadaniem jest przykleić naklejki, ale w takiej kolejności, w jakiej ja Wam powiem, aby każda jedna naklejka z jednym kolorem odpowiadała jednemu zwierzątku lub czemuś innemu. I teraz ja Wam powiem, w jakiej kolejności przykleicie sobie te kółeczka, tak? Te kółeczka, te kropeczki. Słuchajcie, one yellow, one yellow circle, jedno żółte kółko pójdzie tam, gdzie jest bunny, bunny. Goes to the bunny, czyli one yellow circle goes to bunny, to the bunny. Teraz mamy two red circles, dwa żółte kółeczka, to będzie duck. Tak jak po kolei jest, tak? Będę mówiła duck. Three blue circles, trzy niebieskie kółeczka cat, będą na kotku. Four green circles to będą dirty legs, czyli brudne nogi Maxa, dirty legs. Five orange circles to będzie dog, piesek, and six brown circles, pig, czyli sześć brązowych kółeczek to świnka. Six brown circles to będzie pig. I kochane dzieci, chciałabym, abyście wykonali jeszcze jedną kartę pracy, karta pracy numer 40, worksheet number 40. I teraz Waszym zadaniem jest połączyć czynności, które wykonują zwierzęta, z czynnościami, które wykonują postacie, tak? Czyli mamy tam pięć różnych czynności i mamy swim, czyli pływać, tak? Roll, turlać się, Hop, podskakiwać. Climb, wspinać się i run, biegać. Moi kochani, wszystko na dzisiaj. Thank you for the lesson i widzimy się w czwartek za tydzień. See you on Thursday. Goodbye.